Drodzy Państwo, pora na bardzo przyjemny moment, na pasowanie na ucznia. Nasze pierwszaczki są bohaterami tego właśnie wydarzenia. Proszę o wystąpienie uczniów klasy pierwszej, które dziś będą włączone w poczet uczniów szkoły.
Już pierwszaki gotowe. Podnieście proszę prawe dłonie do góry, paluszki do góry. I na końcu wiecie, co macie powiedzieć, prawda? Słuchajcie uważnie. Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę Polskę. Starać się być dobrym kolegą, a swym zachowaniem i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Jeszcze tyle, teraz tylko dopełnienie ślubowania. Dziękujemy.
Ogromny, wzruszający moment. Duże brawa naszym pierwszoklasistom, duże brawa! Gratulujemy Wam bardzo serdecznie. Jesteście kochane i mamy nadzieję, że zostaniecie uczniami naszej szkoły aż do matury.